Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić fantastyczną, delikatną, rozpływającą się w ustach wieprzowinę w słoikach. Takie słoiki możecie wziąć ze sobą, możecie podarować komuś, albo możecie po prostu zjeść sobie na kolację. To jest naprawdę przepyszny przepis i bardzo prosty w przygotowaniu, chociaż trzeba czekać na to mięsko, aż się zamarynuje. Tak więc zapraszam. Na samym początku musimy przyprawić sobie mięso. Jakie ja mięso używam właśnie do słoików? Słuchajcie, możecie użyć łopatki, możecie użyć karkówki, boczku, wszystkiego, bo tak naprawdę to jest wolno gotowane mięso. Ja mam tutaj pyszny kawałek karkówki. Uwielbiam karkówkę, bo ona nie jest taka sucha, ona ma ten tłuszczyk, który jest właśnie potrzebny nam do zawekowania yy, tych wszystkich potraw. Słuchajcie, na samym początku musimy zacząć od zapeklowania tego, czyli zakonserwowania naszego mięsa, żeby nam się nie zepsuło. I co nam będzie potrzebne? Oczywiście sól peklowa. Dajemy jedną łyżkę tej soli peklowej. To jest drobnoziarnista sól, ona nam się rozpuści. Nie musimy jej mieszać przede wszystkim z wodą. Tak więc to jest bardzo dobry sposób. I do tego dodajemy dwie łyżeczki soli morskiej. No, jedną i drugą. I tyle nam wystarczy. Tak naprawdę ta sól, która tutaj jest, zapekluje nam nasze mięso. O. I podobnie robimy w przypadku innych wędlin. Ale to jest taka nasza domowa konserwa. Dobrze. I w tym momencie dodajemy przyprawy. Popatrzcie, jakie to jest proste. Mamy dużo przypraw do dodania, więc zaczynamy. Słuchajcie, dodajemy majeranek. Może na łyżeczki będzie łatwiej wtedy nam to wszystko zrobić. Trzy łyżeczki majeranku. Mm. Do tego dodajemy kilka liści laurowych, ale liście laurowe tak naprawdę możemy już włożyć do naszych słoiczków. Po jednym na, na sam dół. Do naszej wieprzowiny dodajemy też kilka ziaren ziela angielskiego. Hop. Pięknie. I do tego dodajemy czosnek, ale suszony. I na pewno pojawi się w komentarzach pytanie, dlaczego czosnek suszony, a nie świeży, skoro mam tyle świeżego czosnku. Słuchajcie, w przetworach takich jak, jak takie mięso, najlepiej dodać suszony czosnek, bo jeżeli dodamy zwykły, pokrojony ząbek czosnku, to on po prostu przylepi nam się do naszego mięsa i nabierze takiego zielonego koloru i tylko to miejsce, w którym się dotykał nasz y, świeży czosnek z mięsem, będzie smakować czosnkowo. Tak więc my dodajemy czosnek staropolski, no i tego dość dużo, bo aż jedną łyżkę. No i mamy jeszcze kilka innych przypraw. Owoc jałowca. Jałowiec jest bardzo fajnym dodatkiem do wieprzowiny i nie bójcie się go używać, ale najlepiej zmielić sobie ten jałowiec. Dodajemy gdzieś około dziesięciu ziaren. Do tego dodajemy też kolendrę i to wszystko mielimy sobie w naszym moździerzu. Tyle nam wystarczy.
No i dodamy do tego jeszcze troszeczkę soli, żeby to łatwiej nam się zmieliło. I teraz w moździerzu mielimy wszystko. Kolendra z jałowcem jest już gotowa. Pachnie naprawdę genialnie. I dodajemy to do naszego mięsa. I w tym momencie, widzicie, to już jest tak naprawdę koniec naszego przepisu. O, bo tak przygotowane i zamarynowane mięso musimy włożyć sobie do lodówki na dwadzieścia cztery godziny i odstawić, aż to nam wszystko się zapekluje i zamarynuje. Tak więc teraz tylko musimy poczekać. Moje mięso marynowało się dwadzieścia cztery godziny i w tym momencie przejdźmy do naszych słoików. Słuchajcie, co ja zrobiłem z moimi słoikami. Ja przede wszystkim je umyłem porządnie, wypłukałem, potem je zdezynfekowałem, sparzyłem je we wrzątku, a na samym końcu wrzuciłem je do piekarnika, żeby one wyschły tam, żeby nie było ani kropelki wody. W ten sposób mamy pewność, że one są odkażone w stu procentach. I też Wam polecam tak robić, tak samo z nakrętkami, pamiętajcie, żeby były nowe. Oczywiście ja mam tutaj takie malutkie słoiczki, bo to jest taka porcja na raz dla mnie, gdzieś tam do chleba, biorę sobie to ze sobą na jakieś wyjazdy, albo po prostu otwieram sobie na kolację. Jeżeli chcecie i macie więcej miłośników takiej wieprzowiny w domu, bo ja niestety jestem sam, Magda wieprzowiny nie jada, no to możecie zrobić w większych słoikach. Dobrze. I co my w tym momencie musimy zrobić? Musimy napełnić nasz słoik taką właśnie wieprzowiną, która nam się marynowała. Napełniamy. Pięknie. Pamiętajcie, że im większe kawałki tej yy, karkówki, tym lepiej tak naprawdę, bo one nam się tak szybko nie będą rozpadać. Zostaną mniej więcej w całości. O, i może jeszcze jeden malutki kawałeczek wejdzie tutaj. To wszystko sobie ubijamy, tak żeby pozbyć się tego powietrza, które jest w środku pomiędzy kawałkami mięsa. O, tutaj też trzeba ubić. Tak, wyciśnijmy to powietrze. Ono nam jest nie, niepotrzebne w tym momencie tutaj. Dobrze. I kiedy to mamy gotowe, to na samą górę dodajemy odrobinę smalcu. Ten smalec też ma bar- bardzo ważną rolę, bo on nam to zalakuje. I co? Zamykamy. Pamiętajcie, szczelnie i odkładamy. I w tym momencie jest zabawa w napełnianie słoiczków. Trochę się pośpieszyłem, bo za szybko zamknąłem słoik. Słuchajcie, z kilograma mięsa wyszło mi osiem słoików i pamiętajcie, żeby zalać to wszystko wodą, małą ilością wody. Chodzi o to, że woda wypełni nam te luki, gdzie jest powietrze.
I dzięki temu nic nam się nie zepsuje. Zalewamy, zamykamy i będziemy gotować. Słuchajcie, gotowanie to nie jest taki najprzyjemniejszy proces, bo naprawdę trzeba czekać bardzo długo. Słuchajcie, zaczynamy od gotowania. Gotowanie zaczynamy od zimnej wody, tak więc wkładamy sobie ściereczkę na sam dół, bo jeżeli wrzucimy słoiki do ciepłej wody, to mogą nam popękać, a tego nie chcemy. O, wkładamy sobie ściereczkę na sam dół, możemy już odpalić nasz gaz. Tak, zamknięte słoiki wkładamy tutaj. I ile gotujemy? Dokładnie, to jest najważniejsze pytanie. Jak długo takie słoiki muszą się gotować? No minimum pięć godzin. Pamiętajcie, żeby nie gotować tego na najwyższym gazie, tylko jak już się woda zagotuje, to wtedy zmniejszacie gaz i gotujecie sobie to wszystko delikatnie i powoli. To jest najważniejsze. Po pięciu godzinach nic nie robicie, tylko musicie wyłączyć gaz i zostawcie tak na następny dzień w tej samej wodzie, żeby te słoiki po prostu gdzieś Wam ostygły. Przez to wasze mięso dojdzie do siebie, będzie delikatne, będzie mięciutkie, no i macie pewność, że jest zapasteryzowane. Tak więc teraz wkładamy i czekamy przez około pięć godzin. Moje mięso w słoikach jest już gotowe i co się z nimi stało? Tak jak Wam mówiłem wcześniej, gotowałem przez równe pięć godzin. Po pięciu godzinach zostawiłem to wszystko do ostygnięcia, a jak już nam y, dobrze ostygły nasze słoiki, to włożyłem je do lodówki. I jak widzicie, jest mięsko, jest galaretka, a na samej górze ten tłuszczyk, ten smalczyk, który nam się wytopił. Mięso jest mięciutkie. Ja Was zachęcam do robienia właśnie takich słoików w domu, bo zawsze można sobie zjeść coś fajnego albo zabrać ze sobą w podróż. Dziękuję Wam bardzo, życzę smacznego i jak widzieliście, nie było z tym aż tak dużo pracy, no ale musieliśmy troszeczkę czasu poświęcić. Dziękuję bardzo, życzę smacznego i do zobaczenia.